Cześć, jestem Sebastian. W tym filmie pokażę Wam, jak przenieść witrynę WordPress z komputera na hosting, aby strona była publicznie dostępna. Użyjemy do tego wtyczki Duplicator. W ten sam sposób możesz sobie przenieść stronę z hostingu na hosting lub zrobić kopię zapasową swojej strony. Przechodzimy do panelu logowania. Najpierw zainstalujemy wtyczkę Duplicator. Tradycyjnie przechodzimy do wtyczek. Dodaj wtyczkę. Wpisujemy Duplicator. I to będzie pierwsza pozycja, która nam się tutaj zaraz pokaże. Duplicator, wtyczka do migracji i tworzenia kopii zapasowych. Instalujemy. Przechodzimy do wtyczki. Tutaj możemy to pominąć. Tworzymy archiwum. Klik, wtyczka przeskanuje tutaj naszą witrynę. Jak widać, wszystko jest ok. Kontynuujemy. I teraz zbudujemy nasze archiwum. No, zwykle trwa to dłużej, ale tutaj na filmie przyspieszymy pracę. I teraz ważna sprawa, pobieramy oba pliki. Pliki najpierw nam się ściągną na dysk i za chwilę przeniesiemy je na hosting za pomocą programu. Ja używam programu WinSCP. Tu już mam wcześniej przygotowany katalog publiczny, natomiast u Ciebie to może być pod inną nazwą, na przykład public H T M L, który często występuje na hostingach. Te dwa pliki już mamy tutaj przeniesione. Teraz otwieramy kartę w przeglądarce. Ja sobie wpiszę tutaj swój adres przygotowany już wcześniej na subdomenie. I istotna sprawa, na końcu adresu musisz uruchomić, musisz dodać nazwę pliku installer kropka P H P, żeby nam się ten skrypt uruchomił instalacyjny. Tutaj jest podobna, jak, podobna sprawa jak przy instalacji WordPressa, czyli podajemy nazwę bazy danych, nazwę użytkownika i hasło do bazy danych. Tu mamy wszystko ok. Akceptujemy, tutaj przechodzimy dalej. Sprawdzamy, czy jest wszystko jeszcze ok. Tutaj mamy nazwę. No i tutaj następuje teraz proces instalacyjny witryny.
Tu nam się wszystko dobrze zainstalowało, jak widać. Przechodzimy do panelu administratora. Pliki instalacyjne zostały prawidłowo usunięte. Zobaczymy, jak wygląda nasza strona. Bardzo ładnie. Wszystko jest na swoim miejscu. Przechodzimy dalej. Jednak nie zawsze jest tak gładko. W drugim przypadku pokażę, jakie mogą wystąpić problemy. Zrobimy teraz przenoszenie kolejnej witryny do celów testowych, która została wykonana przy użyciu Gutenberga. Tutaj cały ten proces instalacyjny będzie przebiegał tak samo, w ten sam sposób, więc nieco tutaj przyspieszę film. I tu jak widać musimy ręcznie usunąć te dwa pliki, czyli archiwum i installer, które nie zostały usunięte z automatu. Tu sobie to rozszerzymy i to właśnie chodzi o te pliki, te oba, żeby nie usuwać przypadkiem innych plików, które są potrzebne, niezbędne do działania WordPressa. Odświeżymy. No i to mamy, jedną sprawę mamy załatwioną. Teraz przechodzimy dalej, zobaczymy, jak nasza strona wygląda. No jak widać, coś jest nie tak. Czcionki są nie takie, jakie powinny być. Trzeba zobaczyć w konsoli, co nam tutaj, co nam tutaj nie gra. Adresy U R L nie zostały zmienione. Jak widać, pozostały w nazwie localhost. Zobaczymy w źródłach, w nagłówku strony, gdzie te czcionki są ładowane. Szukamy atrybutu identyfikatora z wartością W P Fonts Local. To jest bardzo ważna sprawa, żeby znaleźć. O, go tutaj mamy. I tutaj są istotne informacje i te informacje powinieneś sobie gdzieś zanotować. Warianty grubości czcionek. Wybieramy wygląd, edytor. Tutaj wchodzimy na style. Zanim nam się to wszystko załaduje, trzeba trochę to poczekać. Typografia i wchodzimy tutaj w tą ikonę, kroje pisma. Tutaj mamy pusto, przechodzimy do zainstaluj, kroje pisma. Wyszukujemy tylko te czcionki, które nam brakują, które wcześniej sobie zanotowaliśmy. Zainstaluj.
I teraz, jak widać, czcionki są OK. Tu jeszcze sprawdzimy, przejrzymy konsolę. Tutaj mamy czysto, jak widać. Adresy teraz są prawidłowe. Jeżeli spodobał się Tobie film, łapka w górę, zasubskrybuj kanał. Jeżeli potrzebujesz pomocy odnośnie WordPressa, napisz do mnie. Do zobaczenia.